Aha, okej. Kurde. Siema, Nikodem. Proszę, o nie. Poszedł sobie. O, wrócił. Nie, nie, kurde. Mi ręka boli. No i nie ma internetu, co? Nie, chodzi o to, że po prostu tam po prostu sobie grę i próbuję pobić rekord. Spokojnie. Ja mam internet. O kurde, pająk. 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 O kurde. O nie, on tutaj leci. O nie, on wchodzi na kompa. O nie, on jest pod komputerem. A. Pająk jest pod kompem. Sobie na razie nie pogram. Dobra. Poczekam chwilę. Położymy gdzieś tutaj. O, i dobra. Dobra, pająk tutaj gdzieś chodzi.
Jest pod komputerem chyba gdzieś. No, on tutaj jest. O Jezu, jak się zgrabnie przemieszcza. Siema, może ktoś dojdzie. No, może ktoś dojdzie. Siema. O nie, on tu jest. Drychu, lubię placzki. On jest pod tym kompem, kurde. Gościu, no wychodź, nie chcę cię zabijać. Wyjdź. No i wyszedł, dobra. Chyba wyszedł. Dobra, możemy grać. Ej, no kurde, spacja nie działa. Czekaj. Zmieniamy tutaj. Niestety chory jestem. O, ja też dzisiaj nie byłem w szkole. Miałem tutaj coś? Albo nie, nie róbmy tego lepiej, bo jeszcze coś zepsuję. Smutna żaba JPG. Mnie też dzisiaj w szkole nie było. Aha. Fr, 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 fr. Kurde. Ej, a co jakby... Ej. Padaj. <laughs> Dobra. I właśnie. Widzisz? I brak internetu teraz jest czekoladowe. Się motyw czekoladowy, tam był napisany czekoladkę.
Ej. Nie, ja się wkurzyłem. Zaraz dinozaurze, teraz ty będziesz ten. Brązowy. Zbadaj. Kopiuj grafikę. Gdzie jest kolor? Aha, a dobra. Myszka, myszka, gdzie jest myszka? Dobra, tutaj jest myszka. Tutaj zmieniamy. Gold. Dobra, jest gold jakieś. I teraz widzisz to? 5 gwiazdek Fortnite. Aha. O kurde. To jest. Ej, czekaj. A, dobra, mi się wydawało, że ten. Nie, kurde. Wydawało mi się, że ekran jest czerwony. Nie, mam dosyć. Programujemy. Nie może być gold, bo gold jest nudno. Zmieńmy tutaj na jakieś violet. Okej. Zmieniliśmy na... Co to jest? Dobra, i fioletowy jest teraz. Zaraz kończymy tylko. O kurde, ale super ramka. Fioletowe. Zaraz kończymy chyba, 2 minuty jeszcze. Blisko było. Nie no. Dobra, ostatnia gierka chyba. A kiedyś tam widziałem pterodaktyle. Smutna żaba JPG. A nie, że poskoczyłem, dobra. Teraz. Smutna żaba.
O, co to już? Na tym live rekord normalnie to w ogóle połowa rekordu. Nie! O dobra, uff. Już działa spacja? Kurde, 495. Dobra. No i chyba nara. Dobra, jest dobrze. Później wolniej. Nara.